A! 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 Pan świąt, tak mi mów, ej. Jestem gejem i prezenty rozdaję. Koledzy ruchają w dupę mnie. Kocham, kiedy do mordy spuszczają się. Coraz więcej tego chcę.
Wagina bierze z dupy do ryja, wagina bierze z dupy do ryja, wagina bierze z dupy do ryja. I się wypina. Czerwona świnia. Gada, że lata Chironem, a tak naprawdę to ciśnie rowerem. Z bocznymi kołami. No bo jest frajerem.
Jestem Mikołajem i prezenty rozdaję. Marek pisze jebać Orlen. Co za cwel, chciałeś bić się do labelu. Jebać cię, wyjebałeś się na Orlen. Co za śmieć.
Jadę reniferem do Albuquerque. Marek wagina to kurwa cwel. Ja se pierdolę tą matkę zawsze, kiedy sypię se koks, tak jak ser spod napleta jego. Podobno słyszałem, że ma małego, podobno ma też wyjebane ego. Podobno jak budował jakieś gówno w edytorze, to spoko, bo powiedział ktoś, że będą choć z tego.
Pan świąt, wagina to cwel. Jebać kurwa Orlen, krzyczę se, na spokojnie wjeżdżam se na beat, ale stylem Marka, czyli w sumie nie na beat. Chuj ci kurwa w dupę.
Bikes. Bikes. Pan świąt, tak mi mów, hej. Marek Wagina, to jest kurwa gej. Pan świąt. Jebać cię kurwa Marek Wagina pierdolony śmieciu zajebany, chuj cię do dupy kurwa szmato zajebana.
Ho, ho, z nieba leci sperma. Wkłada jaja mi przez całą noc. Obspermiony już jest kurwa cały koc, a Albuquerque wsadzają mi kutasy. Prezenty rozdaje Marek Wagina to kurwa cwel.